Powiedziałem, niech pan przeprosi panią Grażynę.
Please forgive me, but the young man has a problem.
No, it's okay.
Zjeżdżaj, szczeniaku, zanim stracę cierpliwość.
It's okay. Nie będzie traktować jej pan jak chama.
Wyjdziesz sam, czy cię ma ochrona wynieść na butach?
Błażej, proszę cię, wyjdź. Proszę.
Idź do stolika, proszę cię. Puść mnie! Oh, <laughs> sorry. That is a little misunderstanding. You know, okay, let's talk our matters. <laughs> That's okay.
Podkastracja! Podkastraci. Pierwszy w Polsce podcast dla podcastratów.
Tak, witamy wszystkich słuchaczy, którzy nie mają jednego bądź dwóch jąder.
Witamy serdecznie. Żylaki, brak jąder, zgłoś się do Sosnowca, minus 15% tu i teraz. Z tej strony Krzysztof Andrew Golara, wasz znany Krzysztof Andrew Golara i...
Michał Jakub Niezgoda, witajcie.
Dokładnie tak.
Muszę coś wyznać słuchaczom. Mam raka odbytu. Z przerzutami do jąder.
Stąd mówiliśmy, drodzy słuchacze, pytaliście o genezę nazwy i geneza nazwy wychodzi teraz w 123 odcinku Podcastratów.
Tak, otrzymaliśmy jeden mail i jeden list z pogróżkami, którym pytaliście o genezę nazwy i teraz wszystko wyszło na jaw. U nas, kochani, tylko quality content.
Wygnania.
To jest... My siedzimy, spędzamy długie godziny, żeby opracować zawartość odcinka, rozpracować jego strukturę tak, żeby, prawda, był flow i był pacing i żeby wszystko było tak, jak trzeba. Także no, mam nadzieję, że i nie spuszczamy z tonu, nie? Nie wiem, ile Krzysztof, ja siedziałem nad tym scenariuszem godzinami.
Dokładnie tak. Ja dokładnie tak samo. Praca w terenie to też warto doliczyć takie rzeczy jak pójście do klubu, pójście do restauracji, obserwacja ludzi, bo wiadomo, najlepszy content powstaje z obserwacji ludzi, obserwacji nastrojów społecznych, jak to tutaj wszystko wygląda na świecie, w polityce. Także jest to trochę pracy, ale my to robimy dla was, drodzy widzowie.
Tak, my...
Podkastraci! Jason Beer. I suggest you to listen to Podkastraci, best podcast in Poland. Take care.
Reklama!
Słyszeliście ich album Opowieść biurowa. I
Na, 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 wrzucaj mi ten faks. Rzuć mi ten faks.
słyszeliście ich przebojowy singiel Zdradziłaś mnie ty biurwo. A teraz
Zdradziłaś mnie ty biurwo. Ty jebana biurwo.
od zespołu Urząd Miejski w Zgierzu nadchodzi <laughs> Immersive Experience w 3D pod tytułem Fax 3D, gdzie możecie <laughs> gdzie jeśli przyjdziecie ze swoją maszyną fax, to będziecie otrzymywać na żywo fax z tekstem piosenek, które śpiewają.
Faks wysyłany osobiście przez członków zespołu. Nie przegapcie tej okazji. Podkastracji.
Krzysiek,
Jesteśmy z powrotem, witamy na antenie. Podkastracja.
tak. Teraz taki mały smaczek dla fanów, ponieważ wiele osób pytało, chce zacząć własny podcast i pytało się, jak wygląda nasz proces twórczy, jak wymyślamy pomysły, jak wymyślamy, co zawrzeć w odcinku, jak wymyślamy poszczególne segmenty. Także nagraliśmy taki mały nasz meeting nieformalny, gdzie omawialiśmy content na przyszły tydzień. I teraz z tym wam zostawimy. Dziękujemy wam za słuchanie. Z tej strony tu mówi Michał Jakub Niezgoda.
Hejka, trzymajcie się. I Krzysztof Andrew Golara, Professional Fire. Ten sponsor, nasz największy sponsor, on po prostu chce, no żebyśmy trochę przyhamowali, więc wiesz, ja z nim dogadałem tematy, raczej już chyba wszystko wiemy. No i tak jak ci mówiłem, no ty miałeś załatwić tematy do dzisiejszego odcinka, także słucham. Ja swoją część wykonałem, także co tam dzisiaj dla mnie masz?
Ja już mam tą listę, już otwieram, czyli tak, jest jeden Donald Tusk jest kobietą.
Okej, dobra.
I za i przeciw dowody. Potem test ładowarek do telefonów. Potem jest test ładowarek do laptopów. A potem jest test kaloryferów.
Nie no, proszę cię, te ładowarek jakby... Nie, czy my jesteśmy vlog RTV? Komedia, to mówiłem ci komediowe tematy, ja wiem, że ty lubisz RTV, bardzo się tym pasjonujesz, ale jakby... Bo to już jest trzeci tydzień z rzędu i jakby ja nie chcę wymyślać znowu tematów.
No.
Dzielimy się robotą pół na pół.
To jeszcze mam tak żarty o ładowarkach, takie w stylu, że a znasz to, kiedy nie do końca dopniesz ładowarkę i ci się nie naładuje telefon przez noc.
To jest żart.
I potem jeszcze jest no to jest takie trochę, to jest łamane takie RTV i komedia, takie dwie kategorie.
To jest, czekaj, bo to był żart?
Też był taki temat, takie, żeby w ogóle nie było RTV, to na przykład takie żarty, że w stylu czy znasz to, jak robisz bulion i nie wiesz co, i masz burzyny, takie wiesz, i jak to odlać i że nikt nie wie, jak to odlać, w sensie taki żart.
Mhm.